Zobaczcie, jaka fantastyczna fura jest tutaj na sprzedaż po straży pożarnej. Ja tutaj często przejeżdżam autobusem i tak pomyślałem, że kiedyś podjadę tutaj do tego komisu samochodowego, aby wam ten samochód pokazać. Tutaj zagadałem do pana i pan się zgodził, nie? No mnie takie samochody bardzo podniecają ze względu na to, że no chciałbym z nich kampera zrobić oczywiście, nie? To jest teraz bardzo modne i ja też, wiecie, że lubię spać w samochodach, dlatego mnie to bardzo zawsze interesuje w aucie, kiedy można go jakoś fajnie przerobić, nie? Zwłaszcza zobaczcie, jak tu jest otwierana ta tylna klapa, jako roleta. Nie wiem, czy tam jest przebicie do tyłu, czy to, wiecie, działa jak doka. Zaraz wszystko sobie rozszyfrujemy powoli i będziemy wiedzieć. No, pierwsze co, to ten stan blacharski mi się podoba, nie? Nie wiem, jak tam jest pod spodem, ale z wierzchu wygląda wszystko bardzo ładnie. Tu z tyłu jest podwójne koło. Nie wiem, czy dobrze to widzicie. Tak tam się prezentuje. Może na końcu zapytam się pana, ile ten pojazd kosztuje. Aha! I tutaj jest taka zabudowa. Zobaczmy, czy jest otwarte. O, jest! O kurczę, ale fantastycznie. Dobra. O, zablokowałem drzwi. Dobra, zobaczcie. Tu jest taka podłoga metalowa. Jest jedno siedzonko. I tutaj mamy jakby no taką zabudowę na stałe, czyli ta roleta z tyłu no nie może służyć jako przejście, no chyba żeby tutaj to zdemontować, nie? Chociaż to też wygląda fajnie, nie? Żeby na jakieś tam klamoty, ale no gdzie by tu wtedy spać? O, u góry widać lampkę, taką jak w autobusach mamy, nie? Tu u góry jest dość spora przestrzeń, tu u góry także, tu szufladki różne i do tyłu tu jest ta część zasadnicza. No to gdybym ja to brał na kampera, to raczej niestety tą zabudowę trzeba by całą zlikwidować, nie? No chyba że ktoś by chciał spać jak w trumnie, nie? Tutaj po prostu <laughs> w środku, nie? Dobra, zobaczcie, co tutaj się dzieje z tej strony. Może sobie usiądę na tym krzesełku i wam będę pokazywał, jak dalej. No tutaj są... Aha, to chyba mogę... Nie wiem, te rury pewnie były na coś. Aha, nie, bo to jest... Aha, bo to się trzyma na tą gumę, dobra. No, więc może odczepię po prostu. O, odczepiłem. Aha, ale numer, zobaczcie, tu są dwa siedzonka do tyłu. Czyli można sobie jechać do tyłu. To pewnie straż pożarna miała na to jakieś, nie wiem, może specjalne zgody, nie wiem, nie znam się. Ale podejrzewam, że normalnie trzeba by mieć tu jakieś pasy czy coś, nie? Chyba że straży pożarnej wolno, tak jak wojsku wolno jechać w ciężarówce na przykład, nie? Nie wiem, nie znam się, zobaczcie, są jakieś te niemieckie napisy, nie będę się na nich jakoś bardzo skupiać. Podejrzewam, że to wszystko to są te elementy, gdzie tu były te straży pożarne i różne narzędzia, nie? Tu pewnie był jakiś toporek zapinany, tu podejrzewam, że stało coś na wzór gaśnicy.
Tutaj także pewnie były różne narzędzia powpinane, nie? Jak to w tych samochodach, czy to policyjnych, czy straży pożarnej, czy wojska wygląda, nie? Czyli tu mamy raz, dwa miejsca, trzy, to tu musiało być cztery, tylko nie ma tego elementu do siedzenia. Tu pewnie też była jakaś gaśnica. Zobaczmy, czy te szuflady... A nie. Aha, tu pewnie są zamknięte, żeby się nie otwierały w czasie jazdy, no tak. Kurczę, no spora, fajna szuflada. Aż szkoda byłoby tego wyrzucać, no ale gdzie tu spać? A jak to otworzę, to dolna się też otworzy? Nie. Może dolna jest gdzieś indziej zapięta. Dobra, nie wiem. Tu jest taka przestrzeń. A, patrzcie, cały boczek się otwiera. O, i tu jest taka duża przestrzeń do schowania czegoś. I pewnie, aha, i też można z drzwi bocznych sięgnąć tutaj, nie? Jakbym je otworzył, to tutaj też bym mógł coś schować. No, podoba mi się. Podejrzewam, że tu podobnie jest. To pewnie jest jakimś takim zameczkiem. Tak? Tak. Aha, i to w dół jedzie. Czyli tu pewnie też były jakieś gaśnice czy inne narzędzia, a tak do góry jedzie, żeby było łatwiej je sięgnąć, nie? W czasie akcji strażackiej. Aha, a to nie jest skomplikowane zamknięcie. Zobaczcie, to jest dobry patent do jakichś kamperów, nie? Tak i tak. Fajnie to rozwiązali, nie? Tak samo tutaj pewnie to samo działa. O, i też jedzie od razu do góry, nie? Żeby łatwiej było coś z góry sięgnąć. Też fajny patent. Wyleci? Dobra, <laughs> nie chcę próbować. Czy wyleci, bo nie chcę zrobić szkód, nie? Nie no, fajne. Podoba mi się. A zobaczmy jak tutaj. Jak to się otwiera z kolei. Aha, tak samo, że tu od strony drzwi. Aha, tu jest lekka zabudowa, to może wyjdę. O. Zobaczcie, że tak tu widać. Tu można też właśnie z zewnątrz, stojąc na ulicy, coś sobie sięgnąć i wyjąć, nie? Fajne. No nie no, pod kampera trzeba by to raczej zdemontować. No i co? Krzesełko też do góry. Tak. Się podnosi super. Czyli tak jak te były, nie? To może ja je przypnę, żeby pan się nie gniewał, że mu tutaj coś nagmerałem. To było tu zapięte. No dobra, no to mamy omówioną tą część środkową. Tu też jest jakaś półka metalowa na narzędzia. Pewnie też by szło jakąś ją wykorzystać, a jak nie, no to na złom wywieź, nie? Dobra, a tak wygląda z przodu, czyli po prostu auto jest z tyłu czteroosobowe, tak? Bez tego jednego siedzenia, które podejrzewam, że tu było. I z przodu dwa, czyli pewnie jest w blachach na 6 osób. Tak wyglądają tutaj z przodu zegary. Przebieg 341, a nie! 34 167, czyli to jest z tych lat, co Ford miał jedynie 5 pozycji w przebiegu, takie stare Escorty, nie? No nigdy nie wiadomo, bo mógł setkę już przekroczyć, czy może być tu 134 tysiące albo 234 tysiące, nie? No kurczę, no to jest bardzo ciekawe. No tak widać, że wiecie, no podejście w samochodzie <laughs> w Straży Pożarnej jest bardzo praktyczne, nie? Więc tutaj na próżno szukać jakichś tam mega komfortowych rozwiązań, po prostu zwykła wentylacja, jakaś półeczka nieduża, popiołka. Tutaj pewnie jakaś aparatura od kogutów, jak podejrzewam.
No i fajnie, że jest tak wszystko popisywane, jak to w samochodach służbowych bywa, nie? Co do czego służy. O, klakson też w dźwigni do kierunkowskazów, jak w Mercedesach. I tak dalej. No, old school, nie? Ciekawy, który to jest rok produkcji, nie wiem. No dobra, to ja idę do przodu sobie usiąść i wam też ponagrywam. O, tu też jest jakaś taka tabelka. Czyli co, muszę zapytać się pana, który rocznik i ile kosztuje, nie? To myślę, żeby każdego zainteresowało. Okej, to idę do przodu. Ale mi się podoba. <laughs> Kurczę, kupiłbym taki. No i u góry jest też taki, jakby, nie wiem, to nazwać, box? Box do przewozu czegoś? Tak może być. Dobra. O. Własną prędkością się zatrzasnęło wystarczająco mocno. Dobra. Aha, tu jest zamknięte. Dobra, to może przejdę sobie z drugiej strony, albo przejdę środkiem. <laughs> Zobaczymy. Merkel. Straż pożarna, Ford. Transit stary, tak? To pewnie są te sygnały dźwiękowe. Tu pod spodem jeszcze światła przeciwmgłowe. Tu ma jakiś numer. Koguty pewnie do zdemontowania. Chociaż nie wiem, jak to wygląda przy niemieckich pojazdach w Polsce na przykład, nie? Bo tak myślę w duchu, o, widać, że ile barów trzeba dmuchać. No, myślę, że no, w Polsce każdy widzi, że to jest, że tak powiem, nie nasza <laughs> straż pożarna, nie? No ale nie wiem, jak te przepisy wyglądają. Dobra, no tutaj też są drzwi zamknięte, a tu są otwarte te przesady. To ja może ręką tam sięgnę chociaż, żeby po prostu te drzwi jakoś otworzyć, coś. Dam radę? Dobra, spojrzymy. Aha, bo tam jest ten psztyczek. Psztyczek elektryczek, który powinienem przełączyć. Bo tutaj z tej strony nic takiego nie ma. Ale mi się wydaje, że od strony kierowcy powinno być otwarte, bo ten psztyczek jest w innej troszeczkę pozycji. No dobra, to zaraz to oblukam i wam powiem co więcej, nie? Nie chcę panu głowy zawracać, to tak zresztą dobrze widać wszystko. Pokażę wam może z bliska troszkę bardziej ten przebieg. O, tak on wygląda, nie? Widać, że to ostatnie oznaczenie pomarańczowe to jest po prostu co 100 metrów, nie? Czyli przebieg 34 167, no. Nieprawdopodobne, myślę, że na pewno jest tam, nie wiem, 134 albo 234, no. 134 albo 234, nie? No. Ładny taki sympatyczny zapach, jak w starszych samochodach, nie? O, ale bym nim jeździł. <laughs> Jaka cienka kierownica w ogóle, nie? No, fajny samochód. Dobra, idę się zapytać o rocznik i ile kosztuje oraz o przebieg. Zobaczymy, co mi pan powie. A tutaj jest jeszcze jakieś szpargały miejsce. Ręczny z prawej, ja mam w Citroenie z lewej. Super tanken. <laughs> No to jeszcze tył sobie otwórzmy. O.
Tu widać numer. Merkel napis właśnie. Są te dodatkowe światła. Zawsze łatwo poznać te pojazdy po straży pożarnej, że mają te światła u góry, nie? W Niemczech. No i zobacz, tak wygląda ta zabudowa od tyłu, nie? Czyli tu też jest taka przestrzeń, widać, że tu straż pożarna coś tam sobie woziła. Po prawej i po lewej te same zapięcia są. Czyli tu też pewnie coś na tych szynach po środku było, nie? I tutaj jak to <laughs> z trumny to przejście do tej części środkowej, nie? No, szkoda byłoby to wycinać, no ale no też trudno, żeby spać tylko tak, no, jak astronauta, nie? Ale naprawdę przestrzeń jest duża. Widać, że samochód wydaje się być zdrowy. O, tu pod tą folią też widać szyny, też z tą charakterystyczną dla nich już blokadą, czyli tutaj nie wiem, czy oni tu mogli wieść poszkodowanego, <laughs> chyba nie, ale coś ciężkiego tu mogło wjeżdżać na tych szynach. Tak mi się wydaje, nie? Tu do środka, nie? O, też macie opisy szlauch, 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 to chyba każdy wie, co to jest, nie? O, tu już światełko w środku, a tu pod tą folią? Aha, też kilka tych elementów metalowych, konstrukcyjnych jest. No, nie, no myślę, że naprawdę bardzo fajny egzemplarz do przerobienia właśnie na kampera. No, zwłaszcza przez... Oj, tu można sobie stąpnąć, żeby na dach spojrzeć, tak? To zaraz spojrzymy. No, zwłaszcza przez tą klapę tylną, nie? Że to jest roletka sympatyczna. I możecie sobie otworzyć z pięknym widokiem na jakieś jeziorko z rana, gdy się obudzicie gdzieś tam sobie śpiąc, nie? Aha, dobra, no to tutaj noga, tu ręka i cyk, jesteśmy u góry. O, tyle przestrzeni, kurczę, na bagaże jakieś coś połapać, trumnę jakąś tam włożyć, albo nawet w ładną pogodę to się tam człowiek by położył, co? I słonko złapał. <laughs> Ale mi się podoba ten pojazd. Dobra, zaraz pana zapytam o te informacje, co wam mówiłem i no i będę zmykał. No fajny, fajny, bardzo ładny samochód. Jeszcze go wam pokażę lepiej z tamtej strony, z perspektywy, żebyście nie mieli złudzeń, że coś wam tutaj <laughs> ukrywam. Nie mam w tym żadnego biznesu, nie? Po prostu myślałem, że z wami się podzielę taką informacją. Chcecie, to was puszczę pod spód. O, tak tam auto wygląda. Nie mam jak spojrzeć. Nie chce mi się kłaść na tą brudną podłogę i lampa mi też się już rozładowała. Ale no mam nadzieję, że jest ładne, nie? Nie wiem. To wy musicie mi napisać, czy wam się podoba, czy nie. O, czerwony znaczek Ford. No to dowiedziałem się, że samochód jest z 87 roku. Pan chce za niego 10 tysięcy euro i mówi, że przebieg jest taki, jak tam jest podany, nie? Czyli jest te 34 tysiące kilometrów i to jest prawda, tam nie jest, że 134 czy 234, to jest naprawdę 34 tysiące kilometrów. No to myślę, że naprawdę fajnie. Jeśli on był w straży pożarnej, na pewno jest zadbany, zresztą to widać. I to jest prawda, nie? I pan mówi właśnie, że go ma pod kątem właśnie kamperów, nie? Czyli, że w Niemczech też ta moda jest na kampery i są tego świadomi, nie? W jakim celu ludzie te auta po prostu biorą, nie?
O kurczę, albym nim <laughs> kamperował. Dajcie znać, czy wam się takie auto podoba, no i czy też takich więcej filmików chcielibyście obejrzeć. Silnik benzynowy, nie? Jakby ktoś pytał. Czyli można zagazować, tak? Tylko gdzie ten gaz? <laughs> Nie wiem, czy tam jest gdzieś miejsce jakieś rozsądne, żeby go zainstalować. Dajcie znać właśnie, czy te filmiki wam się podobają, bo tutaj mogę wam dać temat. Zobaczcie, obok tego czerwonego Transita stoi współczesny Transit, z kolei karetka. Może też byście chcieli kiedyś o nim filmik. Dajcie proszę znać w komentarzach. Tschüss! Gdyby ktoś pytał, chciał kupić, to komis znajduje się na skrzyżowaniu tych dwóch ulic. Dokładnie tutaj poniżej są te samochody.